Amantadyna jest lekiem, który jest znanym od dość dawna. W tej chwili właściwie nie jest stosowana w leczeniu chorób zakaźnych, mimo że była początkowo używana w leczeniu pewnych postaci grypy. Jest to lek, który ma dużo objawów ubocznych i bez przeprowadzenia badań bardzo dokładnych mówiących o tym, że ten lek w ogóle działa, nie jest możliwe dopuszczenie tego leku do obrotu i do zastosowania na ludziach. Wymaga to badań klinicznych właśnie drugiej i trzeciej fazy, drugiej, czyli wykazania skuteczności na bardzo małej grupie i bezpieczeństwa oraz skuteczności bezpieczeństwa w porównaniu z jakimś innym lekiem. Tego typu badania nie są łatwe, tak żeby było jasno. W przypadku amantadyny nie mamy zbyt dużo danych przedklinicznych mówiących o tym, że ten lek może być skuteczny wobec tego wirusa, ponieważ z reguły sprawdza się najpierw skuteczność tego leku in vitro, czyli w szkle hodowla wirusa, dodaje się do tego odpowiednie rozcieńczenia leku i sprawdza się, jak ten lek hamuje replikację tego wirusa. Tutaj nie mamy takich danych żadnych, które mówią, że ten lek w jakikolwiek sposób mógłby działać na tego wirusa, więc hipoteza, że będzie działał in vivo, czyli w organizmie człowieka, jest hipotezą bardzo wątpliwą. No ale każda hipoteza wymaga sprawdzenia i wymaga czasu.